Cześć, w tym filmie chciałbym Wam przedstawić komputer, który kupiłem za 1100 zł. Tym razem nie z OLX-a, ale z Marketplace'a. Czy to była dobra cena za ten komputer, czy się opłacało? Zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Przed włączeniem komputera sprawdzimy jego stan wizualny w środku. Jeżeli ktoś oglądał komputer za 550 zł, to widział, co się działo wewnątrz i wie, o co chodzi. Jeżeli nie, to może sobie go zobaczyć na moim kanale. Na pierwszy rzut oka widać jedynie delikatny kurz, kable również są ułożone. Także widać tutaj zasilacz 700 W od Be Quieta, również chłodzenie od tego samego producenta, płytę na chipsecie H510 od Gigabyte'a oraz kartę graficzną również od Gigabyte'a. Po włączeniu komputera okazało się, że sprzedający nie usunął swoich danych z komputera, dlatego po zrobieniu testów, żeby nikt nie mówił, dysk został sformatowany. A teraz macie na ekranie całą specyfikację tego komputera. Na początku standardowo leci Cinebench, gdzie uzyskałem 7284 punkty, a temperaturę na procku dobiłem maksymalnie do 71 stopni, więc całkiem przyzwoicie. Następny w kolejce jest Fullmark, gdzie po standardowym grzaniu przez 10 minut mamy maksymalnie 81 stopni na karcie. Troszeczkę ciepło, ale jeszcze nie ma tragedii. Przechodzimy do gier. Na start jedzie Forza Horizon 4, ustawienia Ultra, rozdzielczość Full HD i uzyskaliśmy średnio 107 klatek na sekundę. Następnie wchodzi do akcji Wiedźmin 3, Next Gen Patch, DirectX 12, ustawienie Uber Plus również Full HD i tutaj mamy okolice 45-50 klatek na sekundę. Po pograniu sobie Wiedźmina zrobiłem sobie chwilkę przerwy i weszłem w ustawienia. I dopiero wtedy zauważyłem, że pamięć RAM była ustawiona na 2133 MHz. Więc długo nie myśląc, uruchomiłem sobie BIOS i ustawiłem pamięci na profil XMP 2667. Zapisałem profil i po chwili komputer wstał bez problemu, więc przetestowałem jeszcze raz Cinebencha, Wiedźmina i Forzę. Oto wyniki. W Cinebenchu osiągnęliśmy wynik lepszy o ponad 300 punktów.
W Forzie dorzucamy dodatkowe 11 klatek do średniego klatkażu. Natomiast w Wiedźminie jesteśmy bliżej 60 niż 50 klatek średnio. Pograłem sobie również CSA 2 na ustawieniach niskich Full HD. Uzyskałem blisko 200 klatek średnio na sekundę. Ostatnią grą jest Fortnite. Ustawiłem sobie najpierw ustawienia epickie. DirectX 12, mamy ponad 60 klatek, ale zdarzają się nam przycięcia. Natomiast po przestawieniu na ustawienia sportowe mamy ponad 160 klatek. Wrzucam tutaj jeszcze zbiorcze wyniki, jak ten komputer sprawuje się w porównaniu do komputerów, które testowałem już wcześniej na swoim kanale. I na koniec mam jeszcze do Was pytanie, czy taki komputer za 1100 zł to była dobra okazja, czy można kupić lepszy albo znaleźć, złożyć lepszy komputer? Dajcie znać w komentarzu. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do obejrzenia pozostałych. Na razie, cześć!